Cześć, witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dzisiaj zapraszam Was do dalekiego Kazachstanu, a konkretnie do stolicy tego państwa, Astany. Podziękowania za wspieranie kanału dla Andrzej Wicher w programie Patronite oraz dla wspierających przez YouTube, w szczególności dla Marcin Lover, analityk kanału. A jeżeli Ty chcesz wesprzeć moją pracę, link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję. Udajemy się do Kazachstanu, a konkretnie do samej Astany, dlatego że tutaj w ostatnich dniach miało miejsce spotkanie organizacji, która myślę, że jest bardzo mało znana w naszym kraju. Mianowicie mówię o Szanghajskiej Organizacji Współpracy. Z angielska skrót SCO, właściwie po polsku powinno być SCO. Zresztą też na przykład w literaturze rosyjskiej, czy też krajów właśnie wschodnich często spotkacie się, jeżeli już będziecie szukać jakiejś informacji, ze skrótem SCO. I tutaj właśnie miało miejsce spotkanie tej organizacji. I dlaczego właściwie o tym wspominam? Dlatego, że w naszej przestrzeni medialnej panuje takie przekonanie, że właściwie to jest, wiecie, tylko Europa, Unia Europejska, NATO, no ktoś tam jeszcze wie, że jest coś takiego jak ONZ i w ogóle media, które właściwie w tej chwili coraz mniej podają informacji ze świata, włączcie sobie jakieś, nie wiem, wiadomości, w cudzysłowie, serwis informacyjny, coś takiego, no to tam takich rzetelnych informacji ze świata naprawdę brakuje. No to jest w ogóle jakaś napierdzielanka tylko między PiS, PO, jeżeli chodzi o nasze podwórko. Jeżeli chodzi o sprawę zagraniczne, no to oczywiście zły Putin, wojna, Ukraina, straszenie brakiem gazu, ociepleniem klimatu i czegoś takiego. No to kompletna żenada według mnie. Natomiast jakieś takie rzetelne informacje po prostu relacji. Mi brakuje takiej po prostu relacji, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje w świecie. To jest jedna rzecz. No i też właśnie myślę, że brakuje takiego właśnie zorientowania się o tym, że tak naprawdę tych organizacji międzynarodowych jest całkiem sporo. No dobra, ktoś mógłby zadać pytanie, ale właściwie co to nas interesuje? No słuchajcie, no przecież tak naprawdę no, ta kula ziemska nam się bardzo, bardzo zmniejszyła z racji też postępu technologicznego i to, co dzieje się gdzieś na drugim końcu świata, wpływa także na to, co się dzieje w Polsce. Z wielu przyczyn, choćby z tego, że wszystko, co używacie, wszystko, w czym chodzicie, wszystkie rzeczy, które produkujecie, które macie w swoich domach, które używacie, no generalnie nie pochodzą w większości z naszego państwa, tylko właśnie z krajów wschodu, z krajów Azji. I właśnie ta organizacja głównie skupia państwa azjatyckie lub też euroazjatyckie, ale ona się coraz bardziej rozszerza. To jest, myślę, też ważne. Przez długi czas, od roku 22, także wpajano nam, Polakom, w mediach, wierzę, że nie wszyscy w to wierzyli, ale że Rosja po prostu upadnie, zapadnie się w wyniku sankcji, jakie nałoży na nią Unia Europejska i kraje NATO. Rosyjska gospodarka zostanie zniszczona, zbankrutuje do końca 2022 roku, Rosjanie będą mieli co jeść, co pić i w ogóle kompletnie się załamie, Putin umrze, Rosja się rozpadnie.
jest w ogóle pozostawiana sama sobie, że cały świat jest przeciwko Rosji. Ja pamiętam te nagłówki w portalach, te teksty w telewizji, cały świat sprzymierzył się przeciwko Rosji. Była to bzdura. I czy nam się to podoba, czy nie? Czy komuś z was się to podoba, czy nie? Czy jesteś, <laughs> oczywiście mówię w cudzysłowie, ruską onucą, czy jesteś z tej drugiego obozu? Słuchajcie, to tak nie jest. No niestety tak nie jest. Dla tych, którzy są, tutaj mówię, bardzo tutaj nastawieni na tym kanale, często piszą, pozdrawiam ich zresztą bardzo serdecznie, bo oni też oglądają ten kanał, czyli jednak ich interesuje. I Rosja należy do kilku również międzynarodowych organizacji, które u nas są bardzo słabo przedstawiane. I jakiś czas temu mówiłem o wydarzeniu, jakim było tutaj spotkanie w ramach BRICS. To jest jedna z tych tworów międzynarodowych, które Rosja uważa jako środek do dalej budowania swojej pozycji na świecie. I takim też, powiedzmy, tworem, organizacją jest właśnie SCO. Ta organizacja nie ma aż takich na póki co, przynajmniej na razie, zakusów, żeby tak jak BRICS, gdzie łączą właśnie faktycznie kraje z całego świata, tylko jest taką organizacją właśnie skupiającą kraje w takiej przestrzeni tutaj euroazjatyckiej, bardziej azjatyckiej, bo przede wszystkim dwa najważniejsze państwa to są oczywiście Rosja i Chiny, ale to też było tak na początku. Szanghajska Piątka, czasami też się tak określa tą organizację, powstała jako takie nieformalne forum konsultacji państw chcących uregulować spory graniczne pomiędzy państwami powstałymi po rozpadzie ZSRR. Szanghajska Organizacja Współpracy w ciągu 20 lat funkcjonowania nie wyrwała jednak trwałego wpływu na bezpieczeństwo w Azji Centralnej, pełniąc głównie rolę forum konsultacji politycznych Rosji i Chin z państwami regionu. SOW tylko w ograniczonym stopniu realizowała zakładane cele, takie jak stabilizacja regionu, walka z terroryzmem i przestępczością. Rosja i Chiny rozwinęły niezależnie od SOW instrumenty wpływu na sytuację w Azji Centralnej. Organizacja stanowiła jednak ważny instrument legitymizacji ich polityki także wobec państw regionu, a także ograniczenia wpływów Unii Europejskiej i USA. I oczywiście tak było też, co warto zaznaczyć, do pewnego momentu, natomiast ostatnie lata, no i zbliżenie się Rosji i Chin spowodowały, że ta współpraca w ramach tej organizacji no, zaczęła się też bardziej zacieśniać i właśnie współpraca Rosji i Chin w ramach tej organizacji, ta organizacja stała się narzędziem do oddziaływania szerszego tutaj na tę część naszego globu. Sama organizacja została powołana dokładnie 15 czerwca 2001 roku właśnie przez Rosję, Chińską Republikę Ludową, Kazachstan, Kirgistan i Tadżykistan.
W 2001 roku także pod koniec dołączył do niej Uzbekistan. W 2017 roku szeregi organizacji zasiliły takie państwa jak Indie, zwróćcie uwagę na wielkość państw, Indie, Pakistan. Natomiast w 2020 roku także członkiem został Iran. Status obserwatora mają obecnie Białoruś, która najprawdopodobniej, z tego co wiemy, mówił o tym Siergiej Ławrow, w najbliższym czasie również zostanie przyłączona do tej organizacji, stanie się po prostu jej członkiem, oraz Mongolia i Afganistan. Warto jednak zaznaczyć, że to nie koniec. Obecnie w ramach tak zwanego statusu partnera SOW są takie państwa jak Armenia, Azerbejdżan, Kambodża, Nepal, Sri Lanka i, uwaga, tutaj Turcja. W wywiadzie udzielonym tureckiej telewizji premier Turcji wyraził chęć członkostwa Turcji w Szanghajskiej Organizacji Współpracy jako alternatywę dla przedłużających się negocjacji członkowskich z Unią Europejską. Tak kiedyś powiedział. A więc zobaczcie, z pozoru mogłoby się nam wydawać, że jak nieważna może być organizacja, która rzeczywiście nie ma jakichś wielkich oddziaływań na to, może co się dzieje dla nas, ale kiedy już mówimy o członkostwie w niej takiego państwa jak Turcja, państwa NATO, państwa bardzo i ludnego, państwa bardzo też o dużej tutaj powierzchni i ważnym pozycji strategicznej, położeniu strategicznym, no to już zupełnie sytuacja ta zaczyna inaczej wyglądać. I to państwo chce, wyrażę przynajmniej taką chęć, no na razie to jest powiedzmy jakaś jeszcze pieśń przyszłości, ale gdzieś tam krąży w ramach przystąpienia do organizacji, w której należy Rosja i w której należą też oczywiście Chiny. A więc zobaczcie, jak inaczej, kiedy zaczniemy zagłębiać takie powiedzmy tajniki tych międzynarodowych stosunków, kiedy zaczniemy się organizować tym, co się dzieje nie tylko w naszym tutaj grajdole europejskim, jak inaczej możemy pojmować całą sytuację. Nagle się okazuje, że Rosja wcale nie jest sama, bo na przykład należy do organizacji, do których należą takie państwa jak Indie. No, nie będę się tutaj dzisiaj rozwoził, bo to nie jest jakby ten temat, ale chyba o wielkości Indii, ich potencjale ludnościowym i przemysłowym, no nie trzeba nikogo przekonywać. I właśnie tutaj w Astanie na dnie 3-4 lipca bieżącego roku przywódcy państw członkowskich SCO czy SOW zaplanowali omówienie stanu i perspektywy dalszego pogłębiania wielopłaszczyznowej współpracy w ramach organizacji i doskonalenia jej działań. Nastąpić ma wymiana poglądów na temat bieżących kwestii międzynarodowych i regionalnych państw członkowskich. Po spotkaniu ma zostać podpisana tzw. Deklaracja astańska oraz inne wspólne dokumenty. Warto zaznaczyć, że w ramach tego spotkania ma nastąpić także spotkanie w formacie SCO+.
na które zaproszone zostaną głowy państw będących obserwatorami i partnerami organizacji, szerpowie organizacji międzynarodowych oraz goście kazachskiego przewodnictwa. Oczywiście najważniejszymi tutaj udziałowcami tego spotkania będzie sam prezydent Władimir Putin, ale także na przykład przewodniczący Chin Xi Jinping oraz właśnie także reprezentujący Turcję Erdogan. I teraz, kiedy sobie na to wszystko popatrzymy, to myślę, że już widać, że warto się interesować i warto przedstawiać właśnie choćby relacje z takich spotkań. Oczywiście w dużej mierze to są jakieś takie tylko deklaracje, natomiast często takie spotkania, takie organizacje, które gdzieś się tam rodzą na początku w formie takiej luźnej, z czasem mogą doprowadzić do jakiejś bardziej zacieśnionej współpracy. Także właśnie z Turcją. O tym, że oczywiście w tej chwili stosunki rosyjsko-chińskie są jak najbardziej pozytywne, no to już dowiedzieliśmy się ostatnio, kiedy recenzowałem dla was spotkania, kiedy na przykład Władimir Putin był w Chinach. I tutaj myślę, że spotkanie rozmowy między Władimirem Putinem a Xi Jinpingiem nie ma sensu przytaczać. Z tego, co patrzyłem, po prostu no, te oficjalne wystąpienia były mniej więcej takie same. Warto natomiast jest odnotowania w kontekście tego, co dzieje się na Ukrainie, że strona chińska podkreśliła, że nie ma mowy o rozwiązaniu tutaj tego konfliktu i o żadnych rozmowach pokojowych, jakbyśmy to nie nazwali, bez udziału oczywiście strony rosyjskiej. To jest oczywiście takie odnośnie do tego tematu, który tutaj był ostatnio, czyli w Szwajcarii spotkania tutaj zorganizowanego przez Szwajcarię na temat tak zwanego konferencji wojennej, pokojowej, nie wiem jak to nazwać, ze strony ukraińskiej, na którą oczywiście nie została zaproszona Rosja. Natomiast chciałem Wam zaprezentować rozmowę Władimira Putina z dwoma przywódcami. Dlatego, że po prostu uznałem, że to może być coś ciekawe, coś innego. I jednym tutaj z pierwszych, o, się zbliżamy, słuchajcie, zapraszam Was tutaj do Azerbejdżanu. Azerbejdżan, Baku, oczywiście, no państwo nie za duże. Natomiast warto zwrócić uwagę, że państwo, które obecnie pozostaje w bardzo dobrych stosunkach dalej z Rosją, znaczy w bardzo dobrych relacjach są ze sobą zarówno Władimir Putin, jak i Alijew. I było to widać, znaczy to widać to i na zdjęciach, widać to po prostu w czasie rozmowy, że ci panowie no, mają między sobą, że tak powiem, jakąś chemię. Azerbejdżan jest to państwo, na które warto zwrócić uwagę. I nie tylko dlatego, że oczywiście i u nas sporo Azerów tutaj przybyło jako imigranci, ale choć może to też być w pewien sposób jakiś powód do zainteresowania się tym tematem. Sam Azerbejdżan to jest państwo, które co prawda wielkością to jest mniej więcej 1/4 Polski, ale ma około 10 milionów ludności. Co ciekawe, mimo że jest to państwo zdecydowanie państwo muzułmańskie, no to mimo oczywiście tam wysokiego przyrostu naturalnego, to jednak ta liczba ludności bardzo nie wzrasta, dlatego że właśnie w Azerbejdżanie jest duża emigracja. No, między innymi też i do Polski. Tutaj nie da się tego ukryć. Samo państwo oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, przede wszystkim żyje z ropy naftowej, która pozwala od wielu, wielu lat już zaspokajać funkcjonowanie tego państwa i pozwala na finansowanie tak naprawdę egzystencji Azerbejdżanu. Sektor naftowy Azerbejdżanu jest właśnie kluczową gałęzią gospodarki i wytwarza on ponad 30% PKB oraz generuje 60% wpływów budżetowych. Wyobraźcie sobie, tak jakby 60% wpływów budżetowych Polski pochodziło z, nie wiem, sprzedaży pszenicy czy czegoś w tym rodzaju. No tak w sumie było w zamierzchłych czasach, można powiedzieć. Ponad 90% wpływów z eksportu jest wygenerowana dzięki sprzedaży surowców energetycznych i produktów pochodnych, w tym aż 80% z tego to sprzedaż po prostu ropy naftowej. Ocenia się, że rezerwy ropy naftowej Azerbejdżanu stanowią około 7 miliardów baryłek. Azerbejdżan odpowiada za około 1% światowej produkcji ropy. Natomiast tutaj ostatnie dane z 2019 roku, jakie udało mi się znaleźć, to Azerbejdżan eksportował 30 milionów ton ropy w tym roku o wartości niespełna 15 miliardów dolarów. Warto też zaznaczyć, że ta produkcja co prawda spada, no ale też cena ropy rośnie, więc nie trzeba aż tak uszczuplać swoich naturalnych zasobów, by zapewnić funkcjonowanie państwa. Nie jest to może zbyt mądra polityka, ale z drugiej strony prawda też jest taka, że wiele państw na świecie tak robi, no nie będziemy tego krytykować. No i zobaczcie, mamy właśnie taki mały Azerbejdżan, który jest właśnie ważnym eksporterem ropy naftowej i on widzę w ostatnim czasie, to już ostatnio też widziałem w ramach spotkań innych tutaj, które gdzieś tam wam wymieniałem, ale jakby no nie było zawsze miejsca na takie państwo jak Azerbejdżan. No widać, że Putin patrzy chyba ten Azerbejdżan i jako że jest jakieś dobre stosunki między nim a Alijewem, no to można się tutaj właśnie spodziewać dalszego pogłębiania współpracy. Ale nie chciałbym tylko wam po prostu tak opowiadać, chciałbym wam zaprezentować relację ze spotkania między właśnie Alijewem i Ilhamem Alijewem, czyli prezydentem Republiki Azerbejdżanu, a Władimirem Putinem, żebyście sami sobie po prostu usłyszeli, co ci panowie mówią. Władimir Putin. Drogi Ilhamie Hajdarowiczu, bardzo się cieszę, że znów się widzimy. Skala naszej interakcji jest duża, a gdybyśmy spotkali się co miesiąc, wydaje mi się, że byłoby o czym rozmawiać. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na fakt, że w kluczowej kwestii, jaką jest kwestia interakcji handlowych i gospodarczych, nasze stosunki rozwijają się pozytywnie. Ponad 4 miliardy obrotów handlowych i 4,5 To bezpośrednie inwestycje rosyjskie w gospodarkę Azerbejdżanu. Tendencja jest dobra. W pierwszej połowie roku moim zdaniem jest już 13% wzrost ogólny. Wszystko rozwija się bardzo pozytywnie, powiedział Władimir Putin. Chciałbym odnotować nasze plany w zakresie infrastruktury, a na pierwszym miejscu jest oczywiście znana autostrada północ-południe. Mam nadzieję, że i my powiemy kilka słów na ten temat. Istnieją możliwości w innych obszarach, w tym we współpracy dalszej w energetyce i przemyśle. Działamy w oparciu o umowę, którą podpisaliśmy pod koniec 2022 roku. Zwróćcie uwagę, 2022 roku, czyli już po wybuchu konfliktu na Ukrainie. Wtedy, kiedy u nas była taka największa taka propaganda, która na przykład nam wmawiała, że Rosja jest osamotniona i nikt z nią nie współpracuje. To dobra podstawa, dalej mówi Putin, do rozwijania relacji we wszystkich obszarach. Zwrócę także uwagę na aspekty humanitarne, takie jak na przykład Dni Kultury Rosyjskiej w Azerbejdżanie, które właśnie się zakończyły. Zawsze zwracam uwagę na pana szczególną dbałość o wspieranie języka rosyjskiego. Ponad 300 szkół w Azerbejdżanie pracuje w języku rosyjskim, uczy młodzież i dzieci języka rosyjskiego. Stwarza to dobrą podstawę i perspektywy do utrzymania i rozwoju naszych relacji w przyszłości. Tutaj chciałbym nadmienić, że mniej więcej 1,5% mieszkańców Azerbejdżanu to są Rosjanie. To jest oczywiście pozostałość, wiecie, po dawnych czasach i carskich, jeszcze pewnie i Związku Radzieckiego. Natomiast mimo tego, że tylko 1,5% to są jakby etniczni Rosjanie, no to oczywiście ten język rosyjski jest bardzo szeroko używany. To oczywiście też spadek po czasach Związku Radzieckiego, choć generalnie to Azerowie używają swojego języka. Natomiast język rosyjski jest dalej w powszechnym użyciu. Natomiast prezydent Azerbejdżanu Władimirze Władimirowiczu, bardzo się cieszę, że się znów widzimy, powiedział Alijew. Jak zauważyłeś, pytań jest dużo, ale w zasadzie spotykamy się tak prawie raz w miesiącu. Ostatni raz odwiedziłem Moskwę w drugiej połowie kwietnia, więc spotykamy się właściwie niemalże co miesiąc. To tylko pokazuje, kontynuuje Alijew, że istnieje wiele problemów, które rozwiązuje się z dużym powodzeniem i oczywiście wzrost obrotów handlowych, zarówno w zeszłym, jak i w tym roku, jest dowodem na to, że gospodarki naszych krajów aktywnie współdziałają. Cieszy fakt, że rosną także wzajemne rozliczenia w walutach narodowych. W przypadku azerbejdżańskiego eksportu do Rosji jest to już ponad 70%, a rosyjskiego do Azerbejdżanu około 50%. Zatem to, o czym rozmawialiśmy kilka lat temu, jest już sukcesem wdrażane. I tu chodzi oczywiście o przytyczek do odchodzenia od takich walut jak euro i dolar. No i już mamy jedną z odpowiedzi, dlaczego taka organizacja, dlaczego takie współprace mogą się nie podobać Stanom Zjednoczonych.
Współpraca humanitarna zawsze była podstawą naszych interakcji i jestem Wam wdzięczny, że zauważyliście i docenianie stosunek nasz do języka rosyjskiego, kultury rosyjskiej, literatury, jakie istnieje w Azerbejdżanie. Po raz kolejny potwierdza się to w Dniach Kultury Rosyjskiej w Azerbejdżanie, które zakończyły się ogromnym sukcesem. Mamy około miliona uczniów uczących się języka rosyjskiego, 150 tysięcy w rosyjskich szkołach i 800 tysięcy uczy się rosyjskiego jako języka drugiego. Oznacza to, że przyszłe pokolenia naszych obywateli będą również aktywnie współdziałać i mówić po rosyjsku w taki sam sposób jak ty i ja. Tak, bo tu warto zaznaczyć, nie było tutaj tłumaczów. Alijew z Władimirem Putinem rozmawiali ze sobą luźnie, bez tłumaczów. Projekt Północ-Południe, kontynuuje Alijew, omawialiśmy ostatni raz w Moskwie. Od tego czasu wydarzyły się pozytywne tutaj zdarzenia w tym projekcie. Jesteśmy zdeterminowani, aby rozbudować infrastrukturę korytarza na terytorium Azerbejdżanu, choć fizycznie istnieje, no, nie odpowiada to intencjom naszych partnerów i sąsiadów, aby maksymalnie wykorzystać ten projekt. Tak jak zauważyłeś, w energetyce pojawiają się nowe pomysły, a nasze odpowiednie struktury są w stałym kontakcie. Dziś także o tym porozmawialiśmy i o innych obszarach. Jak Państwo zauważyli, w 2020 roku podpisaliśmy deklarację sojuszniczą, która jest sukcesem wdrażana, a wszystkie punkty deklaracji znajdują odzwierciedlenie w prawdziwym życiu. Współpracujemy jako sojusznicy już od ponad 2 lat i wykazujemy dobre rezultaty. Dzisiaj porozmawialiśmy o tym bardziej szczegółowo. Jeszcze raz dziękuję za możliwość spotkania z panem prezydentem. I w ramach tutaj tej relacji, z tej konferencji chciałem także jeszcze zaprezentować informacje na temat spotkania między Władimirem Putinem a reprezentującym oczywiście Turcję Erdoganem. Dlatego, że uważam właśnie, że to jest bardzo ważna sprawa. Sprawa dotycząca nas już bardziej bezpośrednio. No, w końcu Turcja to państwo NATO. Turcja to bardzo duży kraj, także coraz bardziej rosnąca gospodarka. No i ma też oczywiście wpływ na to, co się dzieje na Ukrainie już bezpośrednio niemalże i przede wszystkim na basen Morza Czarnego. Na początek to, co powiedział Władimir Putin. Szanowny panie prezydencie, koledzy, przyjaciele, zwrócił się do delegacji tureckiej. Panie prezydencie, jesteśmy z panem w stałym kontakcie. Na bieżąco wymieniamy opinie na temat sytuacji pomiędzy naszym krajem a waszym, sytuacji w regionie i na świecie. Ale naprawdę minęło już dużo czasu, odkąd się widzieliśmy. Bardzo się cieszę, że znowu cię widzę.
Pragnę zauważyć, że pomimo wszystkich trudności obecnej sytuacji na świecie, stosunki między Rosją a Turcją stopniowo się rozwijają. W ciągu ostatnich kilku miesięcy odnotowaliśmy niewielki spadek obrotów handlowych, ale utrzymuje się on na dość dalej wysokim poziomie około 55 miliardów dolarów, jeśli liczyć w przeliczeniu na dolary. Wszystkie nasze najważniejsze projekty są w trakcie realizacji. W tym sensie wszystko przebiega zgodnie z harmonogramem, zgodnie z planem, powiedział Putin. Nie ma żadnych usterek. Pragnę zauważyć, że w zeszłym roku odnotowaliśmy prawdopodobnie rekordową liczbę naszych turystów w Turcji. Turcję odwiedziło, uwaga, 6,3 miliona turystów z Rosji. 6 milionów turystów z Rosji odwiedziło, słuchajcie, w zeszłym roku Turcję. Kto na tym zarobił? Turcja. Gdzie ci Rosjanie mogliby pojechać? Na przykład do Polski, na przykład do innych krajów Europy. Pojechali do Turcji. Chciałbym podziękować za warunki, jakie powstają w Turcji dla obywateli Federacji Rosyjskiej, kontynuował Władimir Putin. W planach są także nowe projekty, bardzo nas to cieszy, a także możliwość spotkania z panem już dziś i w osobistej rozmowie, aby podsumować efekty pracy w ciągu ostatniego roku, nakreślić perspektywy na to, co będziemy robić w najbliższej przyszłości. Oczywiście nadal aktywnie pracujemy w wielu ważnych obszarach polityki międzynarodowej i jesteśmy z panem w stałym kontakcie, a nasze ministerstwa i departamenty stale wymieniają informacje i koordynują stanowiska w kluczowych obszarach. Pracujemy w siedzibach organizacji międzynarodowych oraz w ramach stowarzyszeń międzynarodowych. Bardzo się cieszę, że możemy spotkać się z panem w jednym z nich na marginesie Szanghajskiej właśnie Organizacji Współpracy. Bardzo mnie to cieszy jako nasze nowe spotkanie, panie prezydencie, powiedział Władimir Putin. A teraz relacja z tego, co powiedział prezydent Turcji Erdogan. Szanowny panie prezydencie, zwrócił się do Władimira Putina. Przez długi czas nie mogliśmy się spotkać z moim drogim przyjacielem, jak określił Władimira Putina. Mieliśmy tak zwaną dyplomację telefoniczną. Tymczasem odpowiednie władze pozostawały ze sobą w stałym kontakcie. Dotyczyło to naszego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, Skarbu Państwa oraz Ministra Energii i Zasobów Naturalnych. Byli w stałym kontakcie z kolegami z Rosji. Teraz jesteśmy tutaj z tobą, to bardzo ważny krok. Czyli zobaczcie, dowiadujemy się tutaj, że Turcja, mówi to Turcja, mówi to prezydent Turcji, nie Władimir Putin. Jeżeli byście mi zarzucali, że przedstawiam i Putin gada głupoty, tylko prezydent Turcji podkreśla, że cały czas istnieje współpraca między Turcją a Rosją, że ministerstwa tych państw się ze sobą komunikują, mimo sytuacji, jaka jest na Ukrainie, mimo tego, że Turcja należy do NATO, to te państwa ze sobą się komunikują i rozmawiają. No to jest taki trochę przytyczek do tego, w jakim stanie są relacje między Polską a Rosją w tym momencie i jaka jest ich perspektywa na najbliższy czas.
Jeśli chodzi o elektrownię jądrową w Akkuyu, budujemy ją wspólnie. Życzymy sobie, abyśmy mogli jak najszybciej oddać ją do użytku. Następnie mamy także kontakty w mieście Sinop w sprawie budowy drugiej elektrowni jądrowej. Możemy podjąć poważne kroki i uważam, że już poważne kroki zostały do tej pory podjęte, mówił Erdogan. Tak, Rosja buduje, oczywiście no wspólnie z zapewne stroną turecką, elektrownie jądrowe w Turcji. W tej kwestii chciałbym zauważyć, że nasze Ministerstwo Zasobów Naturalnych i Energii kontynuuje kontakty ze swoimi kolegami z Rosji. W wyniku tych spotkań pragnę odnotować kontynuację szczerych kontaktów między spółkami Botaş i Gazpromem. Jak pan powiedział, obroty handlowe rzędu do tej pory, jakie są do tej pory, są bardzo niewielkie. Postawiliśmy sobie za cel osiągnięcie 100 miliardów dolarów obrotów handlowych między naszymi państwami i wierzę, że ten cel zostanie osiągnięty. Mamy w tej kwestii na pewno taki potencjał, powiedział Erdogan. A jeśli chodzi o sektor turystyczny, nasz kraj odwiedziło, tutaj Erdogan powiedział, około 7 milionów turystów. To jest bardzo ważne. Przyjmiemy rosyjskich turystów w naszym kraju, przywiązujemy do tego dużą wagę i szczerze podchodzimy do tej kwestii. Jesteśmy w tej kwestii zdecydowani. Chcę też zauważyć, że będziemy nadal opracowywać w tym kierunku, będziemy nadal pracować w tym kierunku. Najważniejsze, że rosyjscy turyści są zadowoleni z naszej gościnności. Ścieżka naszego kraju jest silna i wzmacniana. Dlatego chcemy nadal rozwijać ciepłe stosunki między Rosją a Turcją. Chcę też zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Czekam na ciebie, panie prezydencie, w moim kraju w możliwie najkrótszym. I to powiedział prezydent Turcji Erdogan. Te słowa nie wypłynęły z jakiegoś ministerstwa prawdy w Moskwie. Chciałem wam to szczególnie pokazać przede wszystkim dlatego, żebyście mieli świadomość tego, że państwa ze sobą współpracują i państwa współpracują także z Rosją. Nie odcięły się od Rosji, że Rosja nie jest pozostawiona sama sobie, jak nam się to często wmawia w telewizji. A gdy sobie, no, spójrzcie na obszar Chiny, Indie, Iran, Turcja, Kazachstan i wszystkie tutaj państwa typu Uzbekistan, Tadżykistan, Kirgistan, to są państwa, które współpracują, rozmawiają, handlują z Rosją. I czerpią z tego obopólne korzyści, dlatego że handel zawsze był dobry dla wszystkich. To handel rozwijał siłę i potęgę i dobrobyt państw. Nie odcinanie się od nikogo.
I wiele państw na pewno Europy Zachodniej to rozumie. Co prawda Stany Zjednoczone wpłynęły na takie państwa, między innymi jak Niemcy, czasem brutalnie wysadzając im rurkę po dnie Bałtyku, na to, żeby one przeciwstawiły się tutaj Rosji i wspierały bardzo usilnie Ukrainę. I nie chodzi już nawet o to, czy jakieś państwo wspiera, czy nie wspiera Ukrainę. Tylko chodzi o to, żeby nie odcinać się i nie udawać, że kogoś nie ma. My możemy udawać, że Rosji nie ma, ale to będzie tylko udawanie, to będzie tylko bajka, którą my sobie wymyślimy, jak małe dziecko wymyśliło sobie potwór pod łóżkiem. Ale tego potwora tam w końcu się okazuje, że nie ma. To łóżko jest, a inni wokół nas też żyją. I ja nie wiem, w jakiej sytuacji obecnie się znajdujemy między Polską a Rosją. Natomiast no, uważam, że to nie jest dobre, że my godzimy w swoje interesy, o ile jeszcze w ogóle takie interesy mamy. No, nasz rząd właściwie ma coraz mniej do gadania w ramach Unii Europejskiej, to jest też może z jednej strony prawda, natomiast no, ta polityka międzynarodowa jeszcze są jakieś tutaj pola do manewru, no, o ile w ogóle moglibyśmy jakąś wprowadzić. I spójrzmy na to, co robi Turcja. Turcja po prostu robi to, co uważa, że jest dla niej najważniejsze. Tam, gdzie może współpracować z Rosją i gdzie widzi w tym biznes, to po prostu to robi. No cóż, można powiedzieć, że jak to mówią klasyk, państwa nie mają przyjaciół, państwa mają interesy. A jakie są interesy Polski? Czy Polska w ogóle ma jeszcze jakieś interesy swoje? To taka może dygresja na koniec. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tej relacji. Myślę, że szczególnie dla tych, którzy są zainteresowani geopolityką, są to ciekawe informacje. No i do zobaczenia w następnych materiałach na kanale Analiza Polityczna. Cześć!